Patronem kanału jest dystrybutor produktów AGD czeskiej marki ETA. Firma od ponad 80 lat produkuje mocne i stylowe produkty AGD. Między innymi odkurzacz ETA Lunar, żeby szybko i wygodnie wysprzątać przed świętami. Ponadto oferuje bezpłatną gwarancję do 10 lat. Produkty marki ETA są dostępne w większości polskich sieci handlowych. Kupując AGD ETA przez poniższy link znajdujący się w opisie odcinka, wspieracie działanie kanału, gdyż od każdego zakupu otrzymujemy prowizję od marki ETA. Proszę pamiętać o kodzie rabatowym PRO100, który daje 5%. Podczas południowoamerykańskiego odpowiednika Ligi Mistrzów Copa Libertadores podczas finału sędzia pokazał czerwoną kartkę już w 34 sekundzie. Jeden z zawodników tak wysoko podniósł nogę, że kopnął w głowę innego zawodnika. Doświadczony bramkarz Bayernu Monachium Manuel Neuer podczas meczu z Bayernem Leverkusen otrzymał czerwoną kartkę po dość niebezpiecznej interwencji. Co zadziwiające, Neuer zagrał w 21 sezonach i 923 meczach i była to jego pierwsza czerwona kartka w karierze. Dwa kluby duńskiej ekstraklasy, Aarhus i Nordsjælland, otrzymały po 700 euro kary za to, że w czasie meczu kibice rzucili w siebie łącznie 4 śnieżki. Rekordowo wysoki kontrakt podpisał Juan Soto. Podpisał umowę na 15 lat gry dla New York Mets. Umowa jest warta 765 milionów dolarów. Juan ma 26 lat i najwyraźniej na takie pieniądze sobie zasłużył. Ożarów Mazowiecki, jubileuszowa gala Babylon MMA 50 w strefie VIP oglądał walki gość specjalny Andrzej Gołota. Był też Henryk Zatyka, który Andrzeja zaczepiał. Ale Andrzej pozostawał niewzruszony. Kiedy jednak Zatyka rzucił w niego mandarynką, Andrzej musiał zareagować. No i znokautował impertynenta. Zdaniem świadków Zatyka padł nieprzytomny jak kłoda po zaledwie jednym ciosie. Andrzej mimo 56 lat dalej ma to coś. W czasie meczu z Betisem Sevillą trener Barcelony Hansi Flick poza strefą trenera wyraził niezadowolenie z decyzji sędziego, który podyktował rzut karny. Dostał czerwoną kartkę i podczas dwóch kolejnych meczy nie mógł dalej wyrażać swojego niezadowolenia z sędziowania. Legenda NBA Michael Jordan sprzedał swoją posiadłość, która była na sprzedaż 11 lat. W 2013 wystawił ją za 29 milionów dolarów, a sprzedał w końcu za 67% mniej. Musiał spuścić cenę do 9,5 miliona. Henri Leon podczas meczu siatkarskiej Ligi Mistrzów podczas akcji wpadł na stanowisko sędziego, strącając go z piedestału. Rumuński sędzia runął na ziemię, ale nic mu się nie stało.
Wyciekła informacja, że Robert Lewandowski poskarżył się trenerowi Barcelony, że jaja nie są przyrządzane tak jak trzeba. Trener przyjął to do wiadomości i poszukiwał nowego kucharza dla drużyny. Takiego, który wie, jak dopieścić jaja piłkarzy. Reprezentantka Niemiec w skokach narciarskich Selina Freitag nie kryła żalu, jak po zwycięstwie w kwalifikacjach nie otrzymała sporego czeku, tak jak mężczyźni. Otrzymała za to żel pod prysznic, szampon i ręczniki. Dysproporcje są ogromne. Triumfatorka turnieju dwóch nocy może liczyć na 10 tysięcy euro. Z kolei triumfator ponad 10 razy więcej. Ewa Pajor stała się ulubienicą hiszpańskich mediów po tym, jak w kolejnym meczu zaliczyła hat-tricka. W 5 miesięcy została jedną z najlepszych strzelczyń w 5 największych ligach europejskich i jej roczny kontrakt dokładnie odzwierciedla skalę jej osiągnięcia. 500 000 euro, czyli tyle, ile Robert Lewandowski zarabia w 6 dni. Tenis, sport dystyngowany, ale już taki dystyngowany nie był w czasie turnieju ATP w Auckland. Tam Cameron Norrie mało brakowało, a zostałby zdyskwalifikowany, bo sfrustrowany rzucił rakietą w trybuny i trafił siedzącą tam kobietę. Sprawa skończyła się na ostrzeżeniu. Yusuf Dikeç, słynny turecki John Wick, jak na celebrytę przystało, jest rozchwytywany przez media. Żeby się uporać z licznymi propozycjami za wywiad, liczył sobie 30 tysięcy euro. I to za 30 minut wywiadu. No i ma święty spokój, bo nikt już nie chce z nim robić wywiadu. Najlepszy strzelec Championship i Norwich City, Borja Sainz, został zawieszony na 6 meczy po tym, jak opluł zawodnika przeciwnej drużyny. Po wszystkim przeprosił, ale mimo tego musiał też zapłacić grzywnę w wysokości 12 tysięcy funtów, ale taka kwota dla niego to na pewno jak splunięcie. Podczas Australian Open Hubert Hurkacz grał tak dobrze z Holendrem, że Tallon Griekspoor nie wytrzymał napięcia i trzasnął rakietą o ziemię. Hubert zrobił swoje i wygrał mecz. Jak wiadomo, Wojciech Szczęsny musiał poczekać 3 miesiące na debiut w Barcelonie. W czasie meczu finałowego z Realem wyleciał z boiska. W meczu z Lizboną popełnił sporo błędów i wpuścił jeszcze więcej bramek. Szczęsny grał rewelacyjnie do czasu, kiedy przestał grać rewelacyjnie, potem już był tylko nieszczęsny. Jeśli pojawia się w mediach Rosjanin Daniił Miedwiediew, to tylko w jednym kontekście. Podczas Australian Open nie szło mu i frustrację wyładował na siatce, łamiąc przy tym rakietę i uszkadzając kamerę. A za to tylko groziła mu kara w wysokości 50 tysięcy dolarów. Za wszystkie swoje wybuchy musiał zapłacić łącznie 120 tysięcy dolarów. Kolejny dowód na to, że za sukces w Rosji płaci się wysoką cenę.
W holenderskiej ekstraklasie się działo. W czasie meczu między SC Heerenveen a Fortuną Sittard jedna z jedenastek była dwunastką i było jednego zawodnika za dużo, czego sędziowie nie zauważyli. Nie trwało to długo, ale przy stanie 1-2 w wyniku tej sytuacji Fortuna wywalczyła rzut z autu, z którego potem strzelili wyrównującą bramkę. Podczas ćwierćfinału turnieju ATP 250 w Montpellier Aleksander Bublik, przegrywając, w akcie desperacji podał rakietę chłopcu do podawania piłek i poprosił, żeby zaserwował. Poszło pomyślnie. Chłopak dobrze zaserwował, ale sędzia nie uznała punktu. Podczas meczu finałowego Mistrzostw Świata Piłkarzy Ręcznych zwycięzcy Duńczycy odliczali sekundy do końca, kiedy postanowili przestać bronić i dać reprezentantowi Chorwacji zdobyć bramkę, bo tym meczem żegnał się z reprezentacją Chorwacji. W czasie turnieju ATP 250 w Delray Beach wszyscy oniemieli, łącznie z Aleksandrem Szewczenką, kiedy podczas serwisu wypadła mu rakieta z ręki i pękła na pół. Wyścig kolarski Volta ao Algarve liczy ponad 190 km. No i wstyd tym większy, bo na kilkaset metrów przed metą zdecydowana większość zawodników pojechała nie tam, gdzie trzeba. Organizatorzy musieli anulować wyniki. Podczas drugiego etapu wyścigu UAE Tour Gianluca Pollefliet z lekkim opóźnieniem stawił się na starcie, ale co gorsza, zapomniał ze sobą wziąć rower. Ten mu doniesiono na 3 sekundy przed startem i co? Zajął 71. miejsce. Mecze Ekstraklasy bywają ciekawe, ale przed meczem Ardy Krydżali z Lewskim Sofia było wyjątkowo ciekawie. Minutą ciszy piłkarze uczcili pamięć byłego piłkarza Petko Ganczewa, by wkrótce się okazało, że ten żyje i ma się dobrze. I w dodatku był na stadionie, kiedy go honorowano. Ktoś wprowadził w błąd klub, ale cóż, pomyłki chodzą po ludziach. Nowe kretyńskie przepisy w kolarstwie mówią, że radość z triumfu może okazywać wyłącznie ten, który jako pierwszy przekroczy metę. Australijczyk Kaden Groves otrzymał żółtą kartkę za to, że przedwcześnie świętował zwycięstwo kolegi z drużyny. Widząc, że jego kolega za moment wygra, podniósł rękę w górę. No idiotyzm, żeby radość była. W amatorskiej niemieckiej 10. lidze piłki nożnej miał odbyć się mecz między FC Taxi 2 oraz Rot-Weiss Mulheim 3. Niestety się nie odbył, ponieważ dziecko jednego z zawodników FC Taxi ugryzło sędziego w lewe jądro. Norwedzy popisali się nieuczciwością podczas Mistrzostw Świata w Trondheim. W obecności trenera do oplombowanych wcześniej kombinezonów dodano nici, które miały zwiększyć stabilność podczas lotu.
Carlos Sainz przed Grand Prix Japonii miał dolegliwości żołądkowe, przez co spóźnił się na odegranie japońskiego hymnu przed zawodami. Za nieodsłuchanie japońskiego hymnu otrzymał 20 tysięcy euro grzywny. Przewidywana kara to 60 tysięcy, ale Japończycy wykazali się daleko idącą wyrozumiałością i ukarali go za zaledwie 1/3 kwoty. Sainz nie mógł przeboleć kary za 5 sekund spóźnienia i podczas konferencji skomentował decyzję, używając przy tym wulgarnego słowa. Za to z kolei groziło mu już 40 tysięcy euro kary. W Bułgarii jeszcze zanim rozpoczął się mecz pomiędzy CSKA Sofia a Lokomotivem Sofia, okazało się, że operator systemu VAR, którego zadaniem jest pokazywanie sędziom problematycznych sytuacji z różnych ujęć, na swoim telefonie przeglądał stronę internetową z zakładami bukmacherskimi. Wiadomo, że mężczyznę zawieszono, nie wiadomo na kogo postawił. Komenda Stołeczna Policji podała, że zatrzymano 3 osoby, które na Stadion Narodowy na mecz o Superpuchar Polski między Jagiellonią Białystok a Wisłą Kraków usiłowały przemycić w kibicowskich bębnach 120 rac oraz flar i kominiarki. No, wystarczyło prześwietlenie. Najlepszy zawodnik meczu otrzymał po meczu jajka. Bramkarz Jan de Boer został okrzyknięty najlepszym zawodnikiem meczu Bryne FK, FK Bodoe Glimt. Po fascynującym meczu norweskiej ekstraklasy w nagrodę otrzymał 4 paczki jajek. Ci, co z kolei śledzą karierę Jose Mourinho, nie byli zdziwieni. W ćwierćfinale Pucharu Turcji jego Fenerbahce podejmowało Galatasaray. Po przegranym meczu wdał się w sprzeczkę z trenerem gości, złapał go za nos, ten teatralnie upadł, no i Mourinho dostał czerwoną kartkę. Podczas meczu Pucharu Europy Mistrzów Rugby miało być tak pięknie. Przed meczem spadochroniarz miał wylądować na stadionie, wręczyć piłkę, żeby z klasą rozpocząć rozgrywki. A tu niestety spadochroniarz zawisł na dachu i tak wisiał dobre kilkadziesiąt minut. Incydent opóźnił rozpoczęcie meczu o 40 minut. O miano sportowego zdjęcia roku będzie się ubiegać Christopher Blevins, kiedy temu wybuchł szampan na podium po wyścigu Pucharu Świata w kolarstwie górskim. Chwilę grozy przeżył Fernando Alonso. Odpadła mu kierownica na treningu przed Grand Prix Bahrajnu. Odpadła mu kierownica w bolidzie akurat kiedy jechał z minimalną prędkością. Poziom idiotyzmu sędziów w kolarstwie sięga szczytów. W kolarskim wyścigu Tour of the Alps w pierwszym etapie zwyciężył Giulio Ciccone. Włoch swoim zwyczajem rzucił okularami przeciwsłonecznymi w stronę kibiców, a jeden z widzów ku swojej ogromnej radości je złapał, zatrzymując niesamowitą pamiątkę. Ale sędziowie uznali takie zachowanie za nieostrożność i nałożyli na zawodnika karę. Zdaniem specjalistów sędziowie kolarscy powinni zacząć leczyć się na nogi, bo na głowy już za późno. Radość przyjmuje różne oblicza. Barcelona w finale Pucharu Króla zdobyła gola na miarę zwycięstwa i drużynę Barcelony rozsadziła energia. I kiedy cała drużyna radowała się na boisku, Wojciech Szczęsny, aby uczcić gola, zaczął się rozciągać i poprawił kępkę murawy. Mecze piłki nożnej przegrywa się z różnych powodów. Sędzia w Anglii podczas meczu na 11. poziomie ligowym podyktował dyskusyjny rzut karny, a w czasie przerwy przerwał mecz, bo coś mu śmierdziało. Konkretnie ktoś w jego szatni narobił mu do buta. Znaleziona dwójka go rozwścieczyła, a śledztwo miało wykazać, który zawodnik się odważył. Piąta kolumna działa w kolarstwie. Mieliśmy potwierdzenie podczas Giro d'Italia, kiedy ktoś podrzucił podstępnie kozę na trasę wyścigu. Papież Leon XIV, zagorzały fan tenisa, podczas pierwszego spotkania z dziennikarzami został zapytany, czy nie zorganizowałby dobroczynnego turnieju tenisowego. Pomysł mu się spodobał, nawet zażartował, żeby nie sprowadzono, broń Boże, rakiety numer 1, Jannika Sinnera, bo Sinner po angielsku to grzesznik. Kibice HSV Hamburg niepohamowanie świętowali zwycięstwo swojej drużyny. Wdarli się na boisko i po świętowaniu i licznych aktach wandalizmu boisko wyglądało jak po wojnie. Niektórzy demontowali bramki, a inni wycinali kawałki murawy na pamiątkę. Robert Lewandowski zostaje w Barcelonie, przedłużył kontrakt, ale zamiast dotychczasowych 32 milionów euro za sezon zarabiać będzie tylko 26 milionów. No i jak teraz będzie grał ten biedny Lewandowski? O tym, że Joshua Perez jest wyjątkowym zawodnikiem, może świadczyć fakt, że podczas meczu Bruk-Bet Termalica Nieciecza, Kotwica Kołobrzeg, wybiegł na boisko z nazwiskiem namalowanym na koszulce flamastrem. No słów brakuje, a już na pewno nazwiska na koszulce. Paris Saint-Germain dosłownie wbiło w ziemię Inter, zwyciężając w Lidze Mistrzów, wygrywając aż 5-0. Dwóch Belgów zakradło się do monachijskiej Allianz Areny dzień przed finałem Ligi Mistrzów i zamknęli się w kabinie toalety, przyklejając do drzwi kabiny kartkę z napisem awaria. Przeczekali 27 godzin, po czym opuścili kabinę i obejrzeli finał za darmo. Finał, w którym Paris Saint-Germain złoiło skórę Interowi, wygrywając aż 5-0. Ultramaraton, czyli 100-kilometrowy bieg organizowany w Walii, wygrała 42-letnia Stephanie Case. I w tym zwycięstwie może nie byłoby nic dziwnego, gdyby nie fakt, że w czasie biegu zrobiła sobie 3 przerwy po to, żeby nakarmić piersią swoją 6-miesięczną córeczkę.
Może karmienie piersią to sposób na wygrywanie również Eurowizji. Max Verstappen podczas wyścigu Grand Prix Hiszpanii wykonał taki manewr, że zderzył się z innym kierowcą. Szef zespołu Formuły 1 żartobliwie skomentował, że Verstappen jeździ tak fatalnie jak taksówkarz w Rzymie. No i się zaczęło, że taksówkarze jeżdżą super, że to kierowcy Formuły 1 jeżdżą fatalnie. Konkretny przykład na uderz w stół, a taksówkarze się odezwą. Kto powiedział, że szachy są nudne? Raz nerwowo na przegraną zareagował arcymistrz szachowy Magnus Carlsen, bo walnął pięścią w stół, że figurki się poprzewracały na szachownicy. Potem jego przeciwnik przeżywał wygraną, nie wiem, ale potem Międzynarodowa Federacja Szachowa opublikowała w mediach wpis, gdzie dali wizerunek zwycięzcy z bronią w ręku. No, przyznać się, kto mówił, że szachy są nudne? UEFA się popisało, wprowadzając do protokołu meczowego emerytowaną piłkarkę. W meczu z Serbią miała zagrać 23-letnia fińska obrończyni Nanne Ruskanen. Ale do protokołu trafiła o 28 lat starsza Stina Ruskanen. Najwyraźniej w Finlandii jest za dużo Ruskanenów. Podczas meczu tenisowego Roland Garros Lorenzo Musetti kopnął piłkę i przypadkiem trafił sędzię liniową. Od razu przeprosił, został upomniany, ale jego przeciwnik Francis Tiafoe już liczył na to, że Musetti zostanie zdyskwalifikowany. Skończyło się na upomnieniu, no i rozżalony Tiafoe przegrał. Jak to różnie bywa w życiu, na początku czerwca Michał Probierz był trenerem reprezentacji Polski, a w połowie już grał sobie na polu golfowym na luzie, na niespodziewanej emeryturze. Odszedł, bo doszedł do wniosku, że to najlepsza decyzja dla drużyny. Na pewno nie z powodu trzęsienia ziemi w PZPN-ie po tym, jak Robert Lewandowski zagroził niegraniem w kadrze. Po meczu między Serbią a Andorą serbska stacja telewizyjna Happy zamiast skrótów meczu puściła fragment gry wideo. Komentarz i opisy meczu były autentyczne, tylko nie obraz. Teraz tylko czekać, jak zamiast relacji z Sejmu będą puszczać fragmenty z GTA. W chińskiej reprezentacji koszykówki zadebiutowała mająca 220 cm wzrostu 18-letnia Zhang Ziyu. W meczu z Bośnią i Hercegowiną grała 13 minut, ale rzuciła 18 punktów i zaliczyła 7 zbiórek. To, że górowała nad resztą, to mało powiedziane. Praktycznie wkładała piłkę do kosza.
A na koniec Lionel Messi wielkim piłkarzem jest i propozycje matrymonialne nie powinny dziwić. Na trybunach stała 98-letnia Pauline Kana z tabliczką z propozycją. Messi 60 lat młodszy. Oczywiście zauważył zalotną panią i pokazał jej kciuka w górę. Będzie to ślub stulecia. Na pewno tam większy od tego tam Bezosa, czy jak mu tam. Szwajcarska reprezentacja kobiet w ramach przygotowań do Mistrzostw Europy na kilka dni przed rozgrywkami rozegrała mecz towarzyski z 15-letnimi juniorami FC Luzern. Młodzi rozgromili panie 7-1. Mecz się odbył bez publiczności, a piłkarska federacja nie miała najmniejszego zamiaru przedstawiać wyniku. Ale news przedostał się do mediów społecznościowych. Działo się w PKO BP Ekstraklasie. Podczas sparingu między Motorem Lublin a Lechią Gdańsk coś zawodnikom brzęczało. Okazało się, że był to dron należący do jednego z trenerów Arki Gdynia. Drona przejęto, nagranie usunięto i nową erę szpiegostwa sportowego rozpoczęto. Legenda irlandzkiego hurlingu DJ Carey przez 8 lat wyłudzał pieniądze, udając, że chorował na raka. Aby historyjkę uwiarygodnić, opublikował m.in. to zdjęcie, gdzie jak szybko wypatrzono, zamiast rurki w nosie miał kabel od ładowarki. Ćwierćfinałowy mecz Wimbledonu. Djokovic-Cobolli. Emocje wzięły górę, ale nie aktora Hugh Granta, który zasnął na trybunach w Loży Królewskiej i to w czasie tiebreaku. Widać, bilet za 700 funtów nie wart tych pieniędzy. Podczas turnieju ATP Masters 1000 w Toronto po przegranym meczu Daniil Miedwiediew pogratulował przeciwnikowi i miał na tyle dosyć, że poszedł sobie, zostawiając swoje rzeczy na korcie. Podczas swojego meczu wpadł też w furię, po tym jak fotoreporter omyłkowo wszedł na kort przy piłce meczowej. Do tego stopnia był rozdrażniony, że zaraz po tym, jak mecz przegrał, roztrzaskał swoją rakietę. Za występ otrzymał 110 tysięcy dolarów, ale za niesportowe zachowanie i zniszczenie sprzętu otrzymał grzywnę w wysokości 42,5 tysiąca dolarów. Podczas wyścigu Tour de Guadeloupe dwóch Holendrów opadło z sił. Schowało się między samochodami i kiedy znowu mijał ich peleton, wtopili się w grupę. Dojechali do mety, ale ich wyczyn nagrał nie jeden, a dwóch widzów i ich zdyskwalifikowano. Kolarze zmagają się przeważnie z różnymi problemami, ale nie takimi jak ekipa Visma Lease a Bike.
Przed trzecim etapem kolarskiego wyścigu Vuelta Espana sprawcy włamali się do ciężarówki zespołu i ukradli część rowerów. Darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby. Francuz Maxime Soulas z duńskiego Sonderjyske po meczu tamtejszej ekstraklasy dostał w nagrodę taczkę pełną ziemniaków. Najlepszy piłkarz spotkania zasłużył na najlepszą nagrodę. Żenująco było podczas losowania par drużyn w Pucharze Rumunii. Mężczyzna wyznaczony do losowania przed kamerami w czasie losowania trzymał jedną z kul w jednym miejscu, kiedy mieszał drugą ręką. I jakimś dziwnym trafem wylosował tę kulę, którą miał w ręku. Neymar dobrym piłkarzem jest. Pewien 31-letni brazylijski biznesmen zapisał w swoim testamencie, że cały majątek przepisał Neymarowi. Majątek warty ponad $1 miliard przepisał, bo sam nie ma żony ani dzieci i nie ma powiązań z piłkarzem, ale podziwia go. Więc jeśli ktoś podziwia mnie, to ja bardzo chętnie. Niedaleko stolicy Australii na stadionie w Jerrabomberra, centralnie na samym środku boiska, jaja złożyła siewka. Jako że jest pod ochroną, spadła decyzja, żeby stadion zamknąć na miesiąc, żeby nie zakłócić procesu inkubacji. No i słusznie, bo początkowo było jedno jajko, a potem pojawiły się dwa. W Tanzanii podczas meczu zaatakowały pszczoły. Mecz między City FC Abuja i JKU FC Babati przerwano. Rój pszczół wtargnął na boisko i wszyscy padli na ziemię, piłkarze, sztaby szkoleniowe, nawet operator kamery. Trochę to trwało, ale mecz wznowiono. Podczas z kolei konferencji prasowej Igi Świątek było jakoś nerwowo. Jeden z dziennikarzy chciał rozluźnić atmosferę pytaniem, czy Iga kiedykolwiek rozważała wplecenie sobie koralików do włosów. No, że ta nie była w sosie, no to zdenerwowała się jeszcze bardziej. Na rugby nie trzeba się znać, żeby wiedzieć, że ugryzienie rywala jest zabronione. Podczas ćwierćfinału pań w meczu Francja-Irlandia zawodniczka Axel Berthomieu boleśnie ugryzła rywalkę w rękę. Kara równie bolesna, bo zawieszono ją na 12 meczów. Hugo Ekitike został bohaterem i antybohaterem meczu Pucharu Ligi Angielskiej pomiędzy Southampton a Liverpoolem. Najpierw strzelił decydującego gola, dając swojej drużynie zwycięstwo, a chwilę później dostał czerwoną kartkę, bo zbyt entuzjastycznie świętował zdobycie bramki. Po prostu wbiegł na trybuny. Czyli coś na zasadzie, że jak babcia zbyt głośno zaśpiewa Alleluja, to w kościele dostanie mandat. To już się cieszyć nawet nie można. Ryusei Yoni, 22-letni Japończyk, ustanowił nowy rekord Guinnessa, pokonując 100 metrów na czworakach w 14,55 sekundy. Inspiracją była szkolna uwaga nauczyciela, że zwierzęta poruszające się na czterech kończynach są szybsze. Yoni trenował, obserwując ruchy psów, kotów i małp. Zapowiedział dalsze rekordy i rozwój sportu na czworakach jako nowej dyscypliny. Jeśli to jest przyszłość sportu, to ja wracam do chodzenia tyłem. Bo jak sport wygląda jak ucieczka z przedszkola, no to wiesz, że już świat się zmienia.
Polska szachistka Julia Szczurek sięgnęła po najwyższe laury, zdobywając złoty medal w Mistrzostwach Unii Europejskiej w szachach klasycznych. Młoda zawodniczka wykazała się nie tylko doskonałą techniką, ale też żelazną koncentracją i strategicznym wyczuciem, pokonując rywalki z całej Europy. Najwięcej arcymistrzów w historii zdobywało ten tytuł przed 20 rokiem życia. Najmłodszy z nich, Abhimanyu Mishra z USA, został arcymistrzem w wieku 12 lat i 4 miesięcy. Podczas meczu kobiecej Ligi Siatkówki w Brazylii pomiędzy zespołami Barueri i Osasco na parkiet wybiegł opos. Zwierzak przebiegł przez boisko, wywołując zaskoczenie i śmiech zarówno wśród zawodniczek, jak i kibiców. Dziennikarskie śledztwo ujawniło, że dane biometryczne znanych sportowców, m.in. Igi Świątek, mogły zostać potajemnie wykorzystane przez Chiny. Wszystko przez opaskę Focus Calm, która pomaga w koncentracji, a w rzeczywistości mogła zbierać dane o aktywności mózgu użytkowników. Eksperci ostrzegali, że dane są wykorzystywane do badań nad tak zwanymi superżołnierzami. Właściciel Dallas Cowboys Jerry Jones został ukarany grzywną w wysokości 250 tysięcy dolarów za pokazanie środkowego palca kibicom podczas meczu z New York Jets. Incydent miał miejsce po kontrowersyjnej decyzji sędziów, która rozwścieczyła Jonesa. NFL uznała gest za niegodny przedstawiciela ligi i zareagowała błyskawicznie. Jones nie skomentował sprawy, ale jego palec powiedział już wszystko. Christian Mawissa, 19-letni obrońca AS Monaco, za spóźnienie na trening musi kupić wszystkim kolegom zespołu drogie smartfony. Kara została wymyślona przez kapitana drużyny, który znany jest z kreatywnego podejścia do dyscypliny. Młody zawodnik przyjął decyzję z pokorą, choć nie ukrywał zaskoczenia. Koszt zakupu kilkunastu smartfonów może sięgnąć kilkudziesięciu tysięcy euro. Dzięki bardzo za obejrzenie, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, dajcie kciuka w górę. My się widzimy przy okazji następnego odcinka, czyli prawdopodobnie już za tydzień. To tyle na ten temat. Prosto z mostu, pozdrawiam. W ramach kampanii Movember promującej świadomość zdrowia mężczyzn Robert Lewandowski wziął udział w akcji, której celem było zachęcenie panów do regularnych badań jąder i prostaty. Hasło kampanii „Pokaż jaja” potraktowano dosłownie i metaforycznie. Lewandowski jako ambasador akcji symbolicznie pokazał jaja. Maroko rozgromiło Nową Kaledonię 16-0 w meczu Mistrzostw Świata do lat 17. To jedno z najwyższych zwycięstw w historii turnieju. Pep Guardiola był wściekły po porażce Manchesteru City z Newcastle, a złość wyładował na operatorze kamery, który zbliżył się do niego aż za bardzo. Gestykulował i podniósł głos, stracił nad sobą panowanie, a Manchester stracił punkty. David Beckham został odznaczony tytułem szlacheckim przez króla Karola III podczas ceremonii na zamku Windsor. Otrzymał tytuł za wybitne osiągnięcia sportowe oraz za działalność charytatywną i społeczną. Wojciech Fibak został skrytykowany za komentarze podczas Transmisji ATP Finals. Widzowie byli oburzeni jego uwagami o hemoroidach. Wspomniał o nich w kontekście problemów zdrowotnych tenisistów. Fibak miał je w tyłku. Te wszystkie uwagi, w sensie. Nikita Simonian, legenda radzieckiego futbolu i najstarszy mistrz olimpijski na świecie, zmarł w wieku 99 lat. Był jednym z najwybitniejszych piłkarzy w historii ZSRR. Zdobył 4 mistrzostwa i był wielokrotnym reprezentantem kraju, ale mimo ukończenia 99 lat raczej nie był lubiany, bo planowano mu w tym roku zaśpiewać 100 lat. Dzięki bardzo za obejrzenie, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, dajcie suba, dajcie lajka, dajcie wszystko to, co trzeba. My się widzimy przy okazji następnego filmu, czyli być może już jutro. To tyle na ten temat. Prosto z mostu pozdrawiam.